Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Nowoberezowo to miejscowość, o której bardzo głośno w ostatnich latach, dlatego że to właśnie tam odkryto oryginalny ikonostas sprzed stuleci. O nim kiedy indziej, bo być może już Państwo i tak o nim dużo wiecie. Ale ja dzisiaj o samym Nowoberezowie i cerkwi, która tam się znajduje, która już ma ponad ćwierć wieku i w swojej oryginalnej formie właściwie dotrwała do dzisiaj. Ale pierwszą drewnianą cerkiew parafialną w Nowym Berezowie erygował król Zygmunt III Waza już w 1617 roku. Było to wkrótce po założeniu wsi w 1611 roku. Wieś się spaliła i w tradycji została nazwa Stare Berezowo. Mieszkańcy przenieśli się do nowego miejsca i to jest to miejsce, w którym do dzisiaj i funkcjonuje wieś Nowoberezowo, ale i cerkiew, która została ufundowana w 1771 roku i tu też przez ważną osobistość, bo przez Izabelę Branicką. Okazała jak na tamte czasy, ale i dzisiaj wcale nie mała cerkiew, stanęła na planie prostokąta. I co ciekawe, a nawet można powiedzieć wyjątkowe, nie jest ona orientowana. Co to znaczy? To znaczy, że zdecydowana większość cerkwi prawosławnych znajdujących się na Podlasiu ołtarzem jest skierowana na wschód. Ta nie. Dlaczego nie? Dzisiaj nie wiemy, ale tak jest. Drewniana architektura jest wykonana w konstrukcji zrębowej. Żeby tak powiedzieć, co to jest, to powiem tak, większość chat, a właściwie wszystkie chaty, które powstawały tutaj na Podlasiu 50 lat temu, 100 lat temu, 200 lat temu, 300 lat temu i pewnie więcej, były właśnie wykonywane w tej tradycji. Więc jeśli staniecie Państwo przed dowolną taką starszą chatą, która jeszcze jest nieoszalowana, to właśnie zobaczycie tam takie duże belki połączone w narożach. To jest właśnie ta konstrukcja zrębowa. Konstrukcja cerkwi została oszalowana, tak żeby ładnie, pięknie wyglądała, ale z drugiej strony jest to taka warstwa, która może być co ileś tam lat wymieniana, ponieważ drewno w naszym klimacie niszczeje, ale pod spodem, pod tą szalówką konstrukcja zostaje zawsze nienaruszona. Dach świątyni i kopuły są wykonane z blachy i oczywiście zwieńczone krzyżami. Dzisiaj, gdy Państwo dotrzecie do świątyni, zobaczycie bardzo ładnie odrestaurowaną budowlę, dlatego że w latach 2016-2021 wykonano remont świątyni zarówno wewnątrz, ale i na zewnątrz. Jeżeli wejdziecie do środka, to zwróci Waszą uwagę przepiękny ikonostas i bardzo bogate zdobienie wnętrza. Oprócz uroku tego miejsca, oprócz ducha modlitwy, który tam panuje, warto, stojąc w tej cerkwi, czy w środku, czy na zewnątrz, zdać sobie sprawę, że ona właściwie w oryginalnej formie przetrwała te 250 lat. Czy polichromie, które zobaczycie, czy układy desek, które zobaczycie, czy każda właściwie inna rzecz bardzo często ma właśnie taki wiek. Oczywiście pojawiły się z czasem nowe ikony na ścianach, oczywiście podłoga była z czasem wymieniana, ale tak jak powiedziałem, duża część substancji zabytkowej w tej cerkwi jest oryginalna sprzed 250 lat. Zachęcam więc Państwa do tego, abyście odwiedzili w cerkiew w Nowoberezowie, bo z jednej strony to jest miejsce odnalezienia tego już słynnego na Podlasiu ikonostasu, ale z drugiej strony piękny, oryginalny zabytek Podlasia.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.